Będzie to opowieść z cyklu Niam Niam. Powiem szczerze, że jak wsiadam na BMW R 1200 RT, to po pierwsze spotykam się z niebywałą historią tej firmy, bo silniki o układzie przeciwsobnym, czyli bokser, to norma w BMW, ale ten silnik w RT nie jest już tym starym silnikiem. To jest silnik chłodzony wodą, to nowość w BMW. Z tym silnikiem o mocy 110 koni, chłodzonym cieczą, możecie sobie pozwolić na bardzo konkretną wyprawę, ponieważ przy 120 na godzinę na autostradzie pali to w granicach 5,4 litra. To naprawdę bardzo niedużo, jak na tak potężny silnik. No i silnik o dużym momencie obrotowym, który sprawia, że nie musicie za bardzo grzebać w biegach, choć jest ich 6. Jeżeli już kupicie opcję tej BM-ki z quickshifterem, tej nowej generacji quickshifterem, to będziecie mieli biegi zmieniane zarówno do góry, jak i w dół bez używania sprzęgła. Do tej pory używałem quickshifterów, które dawały możliwość zmieniania biegów do góry, tutaj także w dół bez dotykania sprzęgła. To może to lenistwo, może to rozpusta, ale czasami w długiej drodze człowiek być może staje się trochę bardziej zmęczony i nie chce mu się grzebać lewą ręką po sprzęgle. Obejrzałem swoje rękawiczki kiedyś i rzeczywiście lewa rękawiczka od sprzęgła jest kompletnie wytarta, prawa nie. Dzięki quickshifterowi pewnie rękawiczka nadal byłaby piękna. Z zalet, cóż jeszcze? Masa udogodnień, oczywiście klasyka, podgrzewane manetki, oczywiście kontrola trakcji, oczywiście ABS, bardzo sprawnie działający, mnóstwo tego, ale jest pewna wada. Ponieważ rośnie ilość możliwości tego motocykla, to miejsca na kierownicy jest bardzo niewiele. W związku z powyższym jeden przełącznik służy do grzebania i szukania odpowiedniej funkcji, typu zmiana charakterystyki zawieszenia, typu zmiana charakterystyki silnika, ustawiacie go na deszcz, ustawiacie go na drogę, ustawiacie go na powiedzmy taką szybką sportową jazdę, to można zrobić. Ale to jest wszystko w jednym pstryczku, zatem grzebania dość dużo. I jeszcze jedna rzecz, która mnie wkurzyła. Radio oczywiście na pokładzie jest, no bo któż by w daleką podróż ruszał bez radia, ale ta gałka wielofunkcyjna, która jest po lewej stronie kierownicy, sprawia, że kiedy zmieniacie położenie kierunkowskazów, lewa, prawa, niechcący trącacie w to kółeczko nieszczęsne i zmienia wam się zakres. I wyobraźcie sobie teraz prawdziwego rockmana podjeżdżającego pod światło, kiedy to nagle niechcący zmienia wam się ten układ na radio disco polowe. I co wtedy? Wiocha pod światłami. Tak nie może być. Dlatego zróbcie coś, żeby można było to zablokować, żeby człowiek się z tym nie mordował. Druga drobna może wada, no ale w końcu to niby motocykl turystyczny, to jeżeli próbujecie przejechać im przez miasto, to lusterka są perfekcyjnie zamontowane na wysokości lusterek samochodów, zatem przeciskanie się między autami jest dość problematyczne.
Fajną sprawą jest to, że można płynnie regulować ustawienie przedniej szyby. To na szczęście jest pod jednym stryczkiem, zatem jeżeli chcecie podnieść szybę, to robicie to natychmiast, opuszczacie ją, jest wszystko w porządku. Bardzo, bardzo fajne prowadzenie, bardzo ładnie zachowuje się w zakrętach, jak torowy motocykl. Nie trzeba się przejmować tym, że kładziemy się pod bardzo ostrym kątem, on sobie z tym da radę, jedzie jak po szynach. Bardzo pojemne kufry i uwaga, centralny zamek. Tak, żeby nie grzebać łapami w 50 zamkach na motocyklu, wciskacie jeden przycisk i wszystko, co na nim macie, czyli tylne kufry, małe kuferki z przodu, takie pojemniczki i ewentualnie kufer top, natychmiast się zamykają za jednym zamachem. To bardzo dobre w niektórych krajach, gdzie wystarczy się 3 razy obrócić w koło własnej osi i nie macie już kasku, okularów, no i portfela, co najgorsze. Wszystkie możliwe wejścia dla urządzeń zewnętrznych, odtwarzających. Bardzo fajne światła, te anielskie oczka z przodu. No, zestaw maksymalny tego, co może być zamontowane na motocyklu turystycznym prawdziwie. Oczywiście bezobsługowość, no bo kto by się bawił w smarowanie łańcucha? Napęd wałem. Nie wiem tylko, co będzie, kiedy złapiemy gumę i będziemy próbowali ją wyjąć spod motocykla ważącego 355 kg w stanie suchym. No ale jak ktoś jest twardy, da sobie radę. Powiem tyle, w tych kufrach, w 3 kufrach można zapakować na wyjazd siebie, oczywiście małżonkę, jeżeli tylko będziecie chcieli, to nawet teściową. Tak wygląda BMW R 1200 GT.